Hej kochani, witajcie, z tej strony Adrianna.
Denerwujesz się?
<laughs> Tak.
Bardzo?
Czuję się w tym momencie wyjątkowo głupio i dziwnie i bardzo się stresuję, natomiast mam Wam do przekazania pewną wiadomość. Jestem zaręczona. Mam nadzieję, że się nie obrazicie, że mówię Wam o tym dopiero teraz, natomiast my podjęliśmy decyzję, że chcemy być małżeństwem już dużo wcześniej. Ale wiecie, nie chciałam o tym mówić od razu, dlatego że chciałam się tym nacieszyć, chciałam, żeby to przez moment było takie moje i prywatne i chciałam się po prostu przyzwyczaić do tej myśli, że jestem w tym momencie czyjąś narzeczoną. W ogóle teraz z Patrykiem jesteśmy takim denerwującym typem pary, która non-stop mówi narzeczona albo narzeczony. Przepraszam, nie mogę w tym momencie rozmawiać, czekam na telefon od narzeczonego. W momencie, jak zawołam narzeczonego! Nie chcę Wam tutaj świecić pierścionkiem, nie chcę, żeby wyszło, że się chwalę, natomiast muszę Wam powiedzieć, że to jest dokładnie taki pierścionek, jaki sobie wymarzyłam. Jest to pierścionek z białego złota z przeuroczym diamentem w kształcie serca. Nie chcę Wam tutaj robić zbliżeń do kamery, nie chcę, żeby to było niegrzeczne, jeżeli ktoś będzie chciał, może sobie zobaczyć zdjęcie na Instagramie. A w ogóle akcja z pierścionkiem była taka, że ja starałam się Patryka nakierować na to, jakie pierścionki mi się podobają i zawsze jak byliśmy w centrum handlowym, to podchodziłam do jakiejś witryny z biżuterią, ale Patryk mi mówił, że te pierścionki mu się nie podobają, że nie zamierza mi takiego kupować, bo to nie jest w jego stylu i zazwyczaj pokazywał mi jakiś pierścionek najbrzydszy z wystawy, który mi się nie podobał. Ja już sobie myślałam, okej, dobra, nic nie będę mówić, to jest symbol, liczy się miłość, jakikolwiek pierścionek dostanę, <laughs> będę się cieszyła. A okazało się oczywiście, że mówił mi to specjalnie. Patryk także świetnie trafił z rozmiarem, jest jedynie delikatnie za duży, ale to o jeden czy tam dwa rozmiary, nic strasznego i powiem Wam, że to, że pierścionek nie będzie na mnie pasował i szczególnie, że będzie za mały, to był jeden z moich większych koszmarów zaręczynowych, dlatego że ja nie mam najdłuższych i najpiękniejszych palców i często powracał do mnie taki koszmar, że Patryk będzie się oświadczał, klęka, próbuje mi włożyć pierścionek, a on jest dużo, dużo za mały i nie wchodzi, więc na szczęście się tak nie stało. Mam, słuchajcie, teraz też nowy lęk, dlatego że ogromnie się boję, że ten pierścionek zgubię. Ja gubiłam w swoim życiu każdą biżuterię, którą miałam. Wszystko, co miałam, pogubiłam. Tak więc mam nadzieję, że z moim pierścionkiem zaręczynowym nie będzie tak samo. Na pewno jesteście także ciekawi, jak wyglądały same zaręczyny, tak więc nie chcę opowiadać dużo, dlatego że pewnie Patryk będzie chciał o tym opowiedzieć na swoim kanale. Ale pokrótce, ja zawsze marzyłam o małych, romantycznych zaręczynach. Nie jestem tego typu osobą, która chciała się zaręczyć wśród rodziny czy na jakiejś imprezie. Bałam się po prostu presji tłumu i było to dla mnie przerażające, tak więc ja od zawsze mówiłam Patrykowi, że jeżeli zaręczyny, to tylko takie prywatne i romantyczne. Ja zawsze marzyłam o oświadczynach, jak będziemy siedzieli na kanapie i będziemy oglądali fajny serial i spędzali miło czas, albo o oświadczynach, kiedy będziemy na cudownym spacerze z psem. I pewnego dnia Patryk powiedział mi, żebym zarezerwowała sobie jeden dzień, żebym zrobiła sobie dzień wolny, nie planowała wtedy żadnej pracy, dlatego że on chce zorganizować dzień dla nas, jakąś romantyczną randkę.
Natomiast no my tych romantycznych randek i wypadów mieliśmy bardzo dużo, więc ja absolutnie nie spodziewałam się, że on chce się oświadczyć. Może odrobinkę się spodziewałam, dlatego że tego dnia był bardzo zdenerwowany, non stop odbierał jakieś telefony i jak odbierał te telefony, to wychodził z pokoju, więc zastanowiłam się, o co chodzi. Zazwyczaj nie był taki spięty, jak organizował nam randkę. Tak więc na wszelki wypadek ubrałam się ładnie i umalowałam się, dlatego że ja na co dzień się nie maluję i było super, spędziliśmy bardzo romantyczny dzień, tylko dla nas, natomiast nic się nie stało. Byliśmy już w drodze powrotnej do domu, więc ja uświadomiłam sobie, że nic z tego, tego dnia mi się na pewno nie oświadczy. Patryk też wtedy odbierał jakieś telefony. Wydawało mi się też, że odbiera telefony z pracy, więc stwierdziłam, że no dobra, to na pewno nie będzie dziś. Ja jeszcze później, jak wróciliśmy, poszłam do spożywczaka na zakupy, dlatego że planowałam później upiec ciasto i pojechaliśmy do mieszkania. Ja jeszcze miałam taką minimalną nadzieję, że może przygotował coś w mieszkaniu, może będą na mnie czekały róże i tutaj mi się oświadczy, natomiast no wchodziliśmy do bloku, Patryk kompletnie nie okazywał, że chce mi się oświadczyć. Jeszcze jak wchodziłam do mieszkania, to Patryk był zdenerwowany, bo zapomniał telefonu z samochodu, więc już w ogóle poszedł zdenerwowany na parking, a więc już byłam na sto procent pewna, że już nie będzie nic z tego. Zaczęłam tam, wiecie, zdejmować torebkę i nagle do mieszkania wszedł Patryk, wszedł z ogromnym bukietem róż, uklęknął i zapytał się, czy będę jego żoną. Tak więc muszę Patrykowi przyznać, że udało mu się mnie zaskoczyć, dlatego że do, jak weszłam do mieszkania i on jeszcze poszedł na parking po telefon, no to już byłam pewna, że nic się nie stanie, natomiast on tak naprawdę nie poszedł po telefon, tylko po te kwiaty i żeby jeszcze bardziej upewnić mnie, że dzisiaj na pewno mi się nie oświadczy. A wiecie, to nie jest takie łatwe mnie zaskoczyć, dlatego że my jesteśmy parą ponad dziesięć lat. Dlatego, że my zaczęliśmy być parą, jak ja chodziłam do gimnazjum, a znaliśmy się tak naprawdę całe życie, dlatego że pochodziliśmy z jednej miejscowości. Nie wiem, czy inne dziewczyny, którym oświadczył się chłopak, czuły to samo, natomiast ja po oświadczynach byłam w takim szoku i nie wiedziałam do końca, co mam robić, jak mam się zachowywać, czy mam się zachowywać inaczej. To była taka pełna emocji chwila i mam wrażenie, że i ja, i Patryk potrzebowaliśmy trochę czasu, żeby to przyswoić, dlatego że my wiedzieliśmy, że chcemy już zostać ze sobą, być ze sobą do końca życia, ale tam wiedzieć albo domyślać się, że chce się spędzić z tą osobą resztę życia, a rzeczywiście powiedzieć tak i podjąć taką ważną decyzję, to jest zupełnie coś innego. Pewnie część z Was również zastanawia się, dlaczego Patryk oświadczył się dopiero teraz, po dziesięciu latach związku, czy to nie jest za późno. Musicie wiedzieć, że kiedy no my zaczęliśmy być parą, no to ja miałam to piętnaście szesnaście lat, chodziłam do gimnazjum, Patryk gimnazjum kończył, więc te pierwsze lata naszego związku to były czasy, kiedy byliśmy nastolatkami. Chcieliśmy pójść na studia, więc no ciężko, żeby mi się wtedy oświadczył i również ja zawsze mówiłam, że nie chcę wyjść za mąż. Uważałam, że małżeństwo nie jest mi potrzebne, a także miałam takie przeświadczenie, że na pewno małżeństwo wszystko zniszczy. Po ślubie będzie już inaczej i nie będziemy szczęśliwi. Natomiast no teraz mieszkamy ze sobą cztery, Już pięć lat i nic się nie zmieniło, nasz związek jest tylko jeszcze bardziej dojrzały. Jesteśmy ze sobą bardzo szczęśliwi i nie sądzę, żeby małżeństwo miało cokolwiek zmienić, a jeżeli zmieni cokolwiek, to mam wrażenie, że jedynie na lepsze, tak więc małżeństwa absolutnie się nie boję i nie boję się, że cokolwiek się zmieni, dlatego że wystarczy, że będziemy się starać. Ja również w życiu poznałam wiele par, które są małżeństwem dwadzieścia trzydzieści lat i są fantastyczni i bardzo się kochają, tak więc no nie mogę się doczekać na spędzenie całego życia z Patrykiem. A ja tak naprawdę, wiecie, dopiero od trzech, może dwóch lat zaczęłam Patryka informować o tym, że moja opinia na temat małżeństwa się zmieniła, że chyba chciałabym wziąć ślub, bo wcześniej po prostu mówiłam mu, że nie, małżeństwo po prostu nie jest dla mnie, więc no też nie dziwne, że się mi nie oświadczał. Strasznie się cieszę, że już nie będę musiała tego trzymać w tajemnicy, nie będę musiała zdejmować pierścionka do nagrania, ani pilnować, czy gdzieś nie mignął na Instastory, tak więc spadł mi naprawdę kamień z serca w tym momencie. Jak widzicie, na tę okazję zbudowałam taką weselną fotościankę. Chciałam, żebyście mieli ładne tło do oglądania, jak będę o tym mówiła, nie chciałam nagrywać na tle kanapy albo jakiejś szarej ściany. I planuję zrobić także serię ślubną, kilka odcinków ślubnych, poopowiadam Wam na pewno o moich przygotowaniach. Po tym filmie zrobię na pewno również Q and A ślubne, dlatego że założę się, że macie mnóstwo pytań, na przykład kiedy będzie ślub, albo czy ślub będzie kościelny, czy może cywilny. I to tyle! <laughs> Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i że cieszycie się razem ze mną. Jeżeli tak, to proszę zostawcie mi kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, możecie zadać mi pytania do Q and A ślubnego, a ja już się z Wami żegnam. Pa, pa, pa! Do zobaczenia!